Cześć, witam Cię bardzo serdecznie z tej strony Konrad Książak, czyli Twój ulubiony patostreamer zaraz obok Michała Pola. No i dzisiaj kolejny film z serii Moje Top pięć. I jeżeli chodzi o dzisiejsze moje top pięć, dzisiejszy tytuł odcinka to będzie to moje top pięć spółki dywidendowe.
Cuba, que viva Cuba. Cuba para siempre.
A zanim przejdziemy do tematu dywidend, to chciałem Cię zachęcić do tego, żebyś skorzystał z usługi YouTube Premium. Ja sam mam i sobie chwalę. Dzięki tej usłudze YouTube Premium możesz oglądać filmy bez reklam, słuchać różnego rodzaju podcastów, wywiadów czy piosenek z zablokowanym ekranem telefonu. To jest dla mnie zdecydowanie najlepsza opcja. No i też możesz pobrać film i obejrzeć go w momencie, kiedy nie masz dostępu do internetu, nie wiem, na przykład jak jedziesz pociągiem. No i oprócz tego możesz wypróbować bezpłatnie przez pierwsze trzydzieści dni, więc nie ma żadnego ryzyka. Jeżeli klikniesz w link poniżej do YouTube Premium, no to też wesprzesz mój kanał, więc będzie mi bardzo miło. Skoro jest to cykl z serii Moje Top pięć, więc spółek dziś, które Ci przedstawię, będzie dziesięć. Ale tak naprawdę są dwa powody, dla których tych spółek będzie dzisiaj dziesięć. Po pierwsze, ja kończyłem podstawówkę, a nie matematykę, a po drugie, myślę, że to jest dużo bardziej ważne, ciężko było mi wybrać pięć dobrych spółek, nie mówiąc o kilku innych, które moim zdaniem są na niemalże tym samym poziomie. Jeżeli chodzi o te spółki dywidendowe, naprawdę bardzo ciężko stwierdzić, które będą wypłacały wyższe dywidendy, pod względem oczywiście stopy dywidendy w najbliższym czasie, więc stwierdziłem, że warto dać taki szerszy ranking, dlatego będzie tutaj dziesięć spółek, bo wszystkie dziesięć moim zdaniem są bardzo interesujące. Taki mały spoiler, nie będzie tutaj jednej, myślę, że z najlepszych spółek dywidendowych do tej pory, jeżeli chodzi o polską giełdę, czyli spółka Inter R A O, spółka litewska, ale jest na polskiej giełdzie, ona wypłacała dywidendy no grubo powyżej dziesięciu procent czasem, z tym, że troszeczkę obawiam się o jej przyszłe wyniki, dlatego tej spółki w moim rankingu nie umieściłem. A ja Ci się chciałem pochwalić, że ja żyję z dywidendy, bo ostatnio dostałem dywidendę z jednej spółki, poszedłem do Biedronki, kupiłem tam sobie chleb, paprykarz, jeszcze kilka innych rarytasów, no i się dywidenda skończyła. Nawet te dziesięć spółek było mi ciężko wybrać, no ale stwierdziłem, że w końcu taki ranking trzeba zrobić, też pisaliście o tym w komentarzu, więc na miejscu dziesiątym Hydrotor. Spółka Hydrotor myślę, że nie do końca znana. Spółka, która zajmuje się hydrauliką siłową. To są między innymi pompy, różnego rodzaju zawory, zasilacze, rozdzielacze. Oni dostarczają różnego rodzaju produkty dla rolnictwa, dla leśnictwa między innymi. No i to jest spółka mała. To jest dla mnie trochę, trochę minus, bo patrząc na obecną kapitaliza-, kapitalizację, to jest okolice dziewięćdziesięciu milionów złotych, no ale biorąc pod uwagę jej wyniki finansowe, one są na stałym, dobrym poziomie. Przychody cały czas rosną.
No i patrząc na zyski, cały czas są mniej więcej na tym samym poziomie. Ostatnio trochę spadły w tym dwa tysiące dwudziestym pandemicznym roku, ale biorąc pod uwagę resztę lat, naprawdę jest tutaj bardzo dobrze, więc ten pole do wypłaty w przyszłości dywidendy jest moim zdaniem tutaj bardzo, ale to na bardzo wysokim poziomie, więc tutaj jeżeli chodzi o Hydrotor, ląduje na miejscu dziesiątym, no a jeżeli chodzi o tę dywidendę, no to zauważmy, że ta stopa dywidendy, tak, czyli stosunek dywidendy do kursu, jeżeli mamy spółkę, która jest na poziomie obecnie dziesięć złotych, a jej dywidenda wynosi jeden złoty, to znaczy, że stopa dywidendy wynosi dziesięć procent. Tak to można najprościej określić. Ta stopa dywidendy jest na, w okolicach pięciu procent. Ostatnio to było trzy procent, ale zauważmy pięć pięćdziesiąt dziewięć, cztery sześćdziesiąt siedem, cztery dziewięćdziesiąt dwa, cały czas w okolicach tych pięciu procent, więc myślę, że na dobrym poziomie. Okolice dwóch złotych cały czas tutaj jest, jeżeli chodzi o tę dywidendę i z roku na rok cały czas ta dywidenda jest wypłacana, nie ma tutaj jakichś większych przerw przez ostatnie lata. Więc na miejscu dziesiątym u mnie spółka Hydrotor. Miejsce dziewiąte G P W. Spółka G P W, która jest na G P W, o spółce G P W, która jest na G P W, jeżeli chcesz wiedzieć, o czym mówiłem wcześniej, bo też ona w jednym rankingu się pojawiła i mówiłem tam między innymi, na czym spółka G P W zarabia, no to zapraszam Cię teraz na górze po prawej stronie, masz adnotację właśnie do tego filmu, gdzie G P W w rankingu też jest, mały spoiler do tego rankingu. W każdym razie, jeżeli chodzi o G P W, no to mówimy o tym też, że te wyniki finansowe są cały czas dobre, czyli ta pole do wypłaty dywidendy w przyszłych latach cały czas jest, myślę, że na dobrym poziomie. Widzimy, że ten zysk netto cały czas mniej więcej jest na tym samym poziomie, ostatnio nawet trochę urósł i myślę, że w najbliższych latach też będzie lekko się zwiększał, bo ta obecna sytuacja na polskiej giełdzie i to giełdzie akcji i to jeżeli chodzi o giełdę towarową jest dobra, a to dla spółki G P W jest najbardziej istotne. No i jeżeli chodzi o tę dywidendę, od dwa tysiące jedenastego roku za każdym razem ta dywidenda u nas ląduje. No i zauważmy, że ta stopa dywidendy też jest na poziomie okolic pięciu procent, nawet czasem wyższa była za dwa tysiące osiemnasty rok siedem przecinek trzydzieści pięć procent, więc widzimy, że ta stopa dywidendy jest na naprawdę bardzo dobrym poziomie. No i G P W dzięki temu właśnie, dzięki tej stałości wypłat dywidendy i temu, że w przyszłości też myślę, że ta dywidenda będzie wypłacana na dobrym poziomie, ląduje u mnie na miejscu dziewiątym. No a miejsce ósme Ambra. Spółka Ambra, która zajmuje się alkoholem, zajmuje się głównie winami. Mówimy tu o winach Chin Chin, Fiore, El Sol, winiarnia Zamojska, na przykład Piccolo czy Cydr Lubelski też. No i spółka Ambra też pokazuje te, myślę, że dobre wyniki finansowe. Zauważmy, oni cały czas rosną pod względem przychodów, cały czas tutaj się rozwijają powoli, ale jest widoczny, jednoznaczny taki rozwój. dziesięć lat temu to było czterysta milionów przychodów, teraz to jest prawie siedemset milionów, także cały czas spokojnie się tutaj rozwijamy. No i jeżeli chodzi o ten zysk netto, też cały czas on się rozwija. Pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o zysk netto, no to z niego wypłacana jest dywidenda. Im wyższy zysk netto, większe pole do popisu, jeżeli chodzi o tę wypłatę dywidendy. I tutaj, jeżeli chodzi o Ambrę, cały czas jest ten Zysk netto na bardzo dobrym poziomie i cały czas się też zwiększa, więc tutaj jest spokojnie i to jest na pewno duży plus, jeżeli chodzi o Ambrę. A jeżeli chodzi o tę stopę dywidendy, to jest ona na poziomie okolic trzech do czterech procent, no bardziej czterech procent. Ostatnio to były okolice trzy osiemdziesiąt siedem, trzy siedemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o tę stopę dywidendy, no gdzie głównym jakby winowajcą tego, że ta stopa dywidendy poszła lekko w dół, no jest to, że po prostu spółka Ambra dosyć mocno idzie teraz do góry przez te ostatnie lata. Jeszcze trzy lata temu to było okolice jedenastu do dwunastu złotych, teraz jest po-, poziom dwudziestu czterech sześćdziesiąt, więc patrząc na spółkę Ambra mocno się też w ostatnich czasie rozwinęła, ale ta dywidenda też nie stoi w miejscu. Zauważmy, ona jest albo na tym samym poziomie, albo rośnie. No i ostatnio dziewięćdziesiąt pięć groszy, jeżeli chodzi o, y, dywidendę na jedną akcję. Stopa trochę niższa, ale sama dywidenda nominalnie lekko, lekko wyższa. No gdybyśmy zainwestowali w Ambrę trzy cztery lata temu, to dla nas ta stopa byłaby oczywiście wyższa i na tym głównie polega inwestowanie dywidendowe, to zazwyczaj jest inwestowanie wieloletnie. No a skoro jesteśmy przy spółce Ambra, jesteśmy przy miejscu numer osiem, no to teraz miejsce numer siedem. Na miejscu siódmym Krka. Spółka Krka, która też jest na polskiej giełdzie, choć to też nie jest spółka polska. Spółka zajmuje się produkcją leków generycznych. No i jeżeli mówimy o spółce, to są też leki, ale też między innymi suplementy diety, więc coś, co w tym momencie jest bardzo mocno na topie. Ten rynek suplementów diety bardzo mocno rośnie, rynek tych leków bez recepty też bardzo mocno rośnie i Krka się właśnie tym zajmuje. Ich portfolio jest bardzo szerokie, więc ja tutaj nie będę omawiał wszystkich, wszystkich leków, właśnie ze względu na to, że, że naprawdę jest ich bardzo, ale bardzo dużo. No i spółka Krka, zauważmy, oni też cały czas się rozwijają, cały czas te przychody się zwiększają, zyski też cały czas rosną. Ostatnie lata od dwa tysiące szesnastego roku to jest stale zwiększany zysk netto. Zauważmy, że patrząc na to rok do roku, ten zysk netto jest plus okolice trzydzieści procent, osiemnaście, czterdzieści, trzydzieści, czyli bardzo mocno dynamicznie ten zysk netto się rozwija, a dzięki temu oczywiście dywidenda może się u nas rozwijać. No i jeżeli chodzi o Krka, tutaj też ta dywidenda jest na poziomie okolic pięciu procent. Z tym, że też zauważmy, cały czas ta dywidenda jest rosnąca, także wraz ze wzrostem zysków idzie wzrost dywidendy. No i to jest oczywiście na mocny plus, jeżeli chodzi o spółkę, także tutaj ta dywidenda też jest i też ona jest bez przerw. Od dwa tysiące dwunastego roku wypłacana całkowicie bez przerw, więc cały czas co roku dostajemy kilka procent ekstra. No myślę, że takie inwestowanie w spokojne spółki dywidendowe jest lepsze niż na przykład lokata. No a teraz miejsce szóste. No i na miejscu szóstym u mnie w moim rankingu ląduje Asseco Polska.
Spółka Asseco Polska, która zajmuje się tym segmentem I T, to mówimy, że to jest I T, jeżeli chodzi i o biznes, ale też instytucje publiczne, bankowość i finanse. Wiele banków korzysta właśnie z roz-, z rozwiązań spółki Asseco. To jest też firma międzynarodowa, tak naprawdę ona działa no, niemalże na wszystkich kontynentach, ma swoje spółki w Izraelu, ma swoje spółki w Stanach Zjednoczonych, także naprawdę bardzo szerokie jest to portfolio i geograficznie, i pod względem, y, branż. No i jeżeli chodzi o Asseco, to jest też spółka, która się cały czas rozwija pod względem przychodów ze sprzedaży, bo tak organicznie po prostu się rozwija, ale też poprzez akwizycję, czyli poprzez to, że po prostu kupuje sobie inne, mniejsze spółki. I tutaj spółka Asseco przez ostatnie lata naprawdę pokazuje coraz lepsze wyniki finansowe pod względem przychodów. Problemem była rentowność, bo tutaj przychody, zauważmy, rosną i to rosną na, myślę, że takim fajnym, zadowalającym całkiem poziomie, ale jeżeli chodzi o ten zysk netto, no to jest tutaj mniej więcej to samo. Tutaj ba-, wa-, bardzo ważne jest to, że patrzymy na zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej. To jest tutaj najistotniejsze, jeżeli tutaj mówimy czy to o spółce, czy to ogólnie o wypłacie dywidendy. Więc tutaj widzimy, że cały czas na poziomie między trzysta a czterysta milionów złotych, coś się ostatnio ruszyło, miejmy nadzieję, że to jest takie stałe ruszenie. Zobaczymy, czy rzeczywiście, rzeczywiście tak będzie. Jednak patrząc na spółkę Asseco, naprawdę wygląda to bardzo interesująco. Finansowo nie jest zagrożona, a więc ta dywidenda też nie jest zagrożona. A patrząc na tę dywidendę, no to od dziewięćdziesiątego ósmego roku tej spółka wypłaca, chociaż była tutaj przerwa, zauważmy, dywidenda z rok dwutysięczny, a później dwa tysiące piąty, no ale później jednak tych przerw już nie było. Od dwa tysiące szóstego roku za każdym razem tę dywidendę tutaj dostajemy i ta dywidenda też jest zazwyczaj albo taka sama, albo rosnąca, bardzo często jest rosnąca. Co prawda, patrząc na spółkę od dwa tysiące szesnastego roku wypłaca dywidendę na poziomie między trzy a trzy jedenaście, czyli mniej więcej taka sama. To jest lekki jednak minus, patrząc na spółkę, no ale z drugiej strony, ym, też widzimy, że ostatnio te wyniki finansowe pod względem zysku netto stały, a one w tym momencie się zwiększają, więc może ta dywidenda też ruszy razem z tym, że ruszyły te wyniki finansowe. Więc jeżeli chodzi o spółkę Asseco Poland, ląduje u mnie na miejscu szóstym. No i miejsce piąte. Skoro jest to moje top pięć, to można powiedzieć, że od tej pory zaczynamy prawidłowy odcinek. Na miejscu piątym myślę, że spółka, której nikt się tutaj nie spodziewał, albo mało osób się spodziewało, bo ja się jej spodziewałem, bo sam robiłem ten ranking. X B S Prolog. Spółka X B S Prolog jest to spółka bardzo mała, patrząc na realia polskiej giełdy. Mówiliśmy przed chwilą o jakichś spółkach Asseco, które są wyceniane na wiele miliardów złotych, a jeżeli chodzi o X B S, no to jest spółka, która jest wyceniana obecnie na trzydzieści dziewięć milionów złotych. I to jest, można powiedzieć, no dosyć duża wada. Ja nie jestem fanem takich bardzo małych spółek, ale Czym X B S się zajmuje? X B S to jest logistyka i to jest logistyka towarów akcyzowych. Także widzimy, że oni wybrali taką niszę i na tej niszy naprawdę dobrze im idzie. Jeżeli chodzi o X B S, no to zauważmy, że te wyniki finansowe też cały czas idą dosyć dynamicznie do przodu. No i jeżeli chodzi o ten zysk netto, też widzimy, że szedł do przodu no do pewnego momentu. W dwa tysiące osiemnastym było trzy i pół miliona złotych zysku netto, no i cały czas bujamy się w tych okolicach trzech i pół milionów, no ostatnio nawet to było prawie cztery miliony złotych. W każdym razie widzimy, że jednak patrząc na spółkę, patrząc na jej przychody, cały czas mamy tutaj wzrost, lekki problem z rentownością, ale można powiedzieć, że te przychody ciągną za sobą wyższy zysk netto, więc tutaj jest bardzo dobra sytuacja, jeżeli chodzi o X B S Prolog. No i patrząc na ich stopę dywidendy, nie mogło ich zabraknąć w takim rankingu, skoro ta stopa dywidendy jest na tak potężnym, na tak kosmicznym, można powiedzieć, poziomie. Zauważmy, że ta dywidenda no, jest wypłacana za okres od dwa tysiące dwunastego roku, czyli od dwa tysiące trzynastego mamy tę dywidendę. Plusem jest to, że tutaj prawie nie ma żadnych, żadnych przerw. Raz była przerwa, zauważmy, że dostaliśmy, jeżeli chodzi o dywidendę w dwa tysiące piętnastym roku ją dostaliśmy i w dwa tysiące siedemnastym. W dwa tysiące szesnastym nie dostaliśmy, ale patrząc na tę stopę dywidendy, która jest na poziomie no, często przekraczającą dziesięć procent, myślę, że jednak warto się spółką zainteresować, biorąc pod uwagę właśnie stricte samą dywidendę, no bo ta dywidenda jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Ostatnio dwa dziewięćdziesiąt, jeżeli chodzi o samą spółkę, tyle wypłacili na jedną akcję. No a popat-, patrząc na to, jak to wygląda, to to jest dwa tysiące, dwa miliony dziewięćset tysięcy, więc patrząc na ich wyniki finansowe, oni są w stanie spokojnie taką dywidendę utrzymać, jeżeli będą pokazywali dalej tego typu wyniki finansowe. Więc u mnie spółka X B S Prolog, spółka bardzo mała, ląduje na miejscu piątym. A na miejscu czwartym bank P K O. Bank P K O myślę, że każdy zna, każdy wie, czym się zajmuje, jak to bank. Więc tutaj o spółce nie będę dużo mówił, powiem troszeczkę o jej finansach. Jeżeli chodzi o te finanse, no to pamiętajmy, że bank, na banki patrzymy w ten sposób, że patrzymy na ich wyniki z tytułu odsetek i prowizji. Odsetki zazwyczaj są, są większe, no bo odsetki są po prostu odsetki od kredytów, a prowizja, no to jest prowizja za to, za bankomaty, za wypłaty, za wpłaty i tak dalej, i tak dalej, za korzystanie na przykład z karty. No i tutaj ten wyniki z tytułu odsetek w obliczu niskich stóp procentowych, no jednak patrząc na, patrząc na to, co się działo, no trochę dostali, to trzeba sobie jasno powiedzieć, że tutaj no mógł ten bank być na minusie, tak jak każdy, można powiedzieć, inny bank, bo każdy bank był na minusie. Głównie tutaj mówimy o tym, że to są odpisy netto z tytułu utraty wartości kredytu właśnie ze względu na te niskie stopy i zauważmy, to było zawsze pięćset milionów, a w ostatnim roku półtora miliarda i każdy bank, zapewniam Cię, ma dokładnie tak samo wzrost właśnie w tych kosztach. No ale Tak naprawdę w tym momencie już nie mamy tych niskich stóp procentowych, bardzo niskich stóp procentowych nie mamy, więc można powiedzieć, że wyniki banków powinny się poprawiać, więc ta przyszłość, jeżeli chodzi o banki, myślę, że jest dobra, a jeżeli mówimy o bankach dywidendowych, no to znowu ta dywidenda powinna być dobra, bo patrząc na bank P K O, oni też wypłacali stale dywidendę i ona była na poziomie okolic pięciu do sześciu procent w ostatnich latach. Stabilny bank, duży bank z wysoką stopą dywidendy, no ostatni rok to był słaba ta stopa dywidendy ze względu na po prostu słaby zysk netto przez tą, przez tę pandemię. No i trzeba powiedzieć, że raz tej dywidendy tu nie było, ale to ze względu na wymogi K N F-u. K N F, no można powiedzieć, w pewnej części zabronił bankom wypłacać dywidendę. Powiedział, że to nie jest najlepsze wyjście. W każdym razie, jeżeli chodzi o bank P K O, myślę, że tutaj będzie dalej kontynuowana ta tradycja dywidendy. No też trzeba sobie powiedzieć, ze względu na to, że w akcjonariacie dużym akcjonariuszem jest po-, polskie państwo poprzez Polski Fundusz Rozwoju, są też O F E, które naciskają na dywidendę, jest P Z U, które jest spółką po części państwową, no a państwo potrzebuje pieniędzy, więc jeżeli chodzi o dywidendę w banku P K O, moim zdaniem ona będzie w najbliższym czasie i to już będzie pewnie odbudowana taka, jak była wcześniej. Więc jeżeli chodzi o bank P K O, u mnie ląduje na miejscu czwartym. A na miejscu trzecim Grupa Żywiec. No i jeżeli chodzi o grupę Żywiec, oczywiście jest to bardzo miły temat, ale myślę, że warto podkreślić to, że grupa Żywiec to nie jest tylko piwo Żywiec, no bo to oprócz Żywca są też, widzimy, Heinekeny, Desperadosy, Warki, E B, Specjał, Leżajsk, Złoty Bażant, Brackiej, wiele, wiele innych marek, tak? To jest, myślę, że normalne. Wiele osób myśli, a nie lubię Żywca, to wypiję sobie na przykład Warka, a tak naprawdę kasa cała idzie i tak do grupy Żywiec. To jest, myślę, że bardzo sprytne. Marki samochodowe też tak troszeczkę mają, to znaczy te koncerny samochodowe mają zazwyczaj po kilka marek. W każdym razie, jeżeli chodzi o grupę Żywiec. No grupa Żywiec od wielu, wielu lat jest na polskiej giełdzie i jakby problemem troszeczkę jest to, że te przychody są mniej więcej na tym samym poziomie. My mówiliśmy wcześniej, że spółki, które omawialiśmy, no to są spółki, które poprawiają te przychody, te wyniki finansowe się zwiększają, przez to ta dywidenda może się też zwiększyć w przyszłości. Tutaj no, mamy troszeczkę inną sytuację, bo te przychody są na mniej więcej tym samym poziomie cały czas. Jeżeli chodzi o spółkę, zauważmy, no, okolice trzy i pół miliarda były w dwa tysiące siódmym i teraz też są okolice trzy i pół miliarda. Jeżeli chodzi o sam zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej, to tutaj nawet mamy lekki regres, chociaż ostatni, ostatni rok tutaj widzimy, że jest dużo lepiej. Pandemia oczywiście miała negatywny wpływ na spółkę właśnie na te, na te marże. Zobaczymy, jak to dalej będzie. W każdym razie, jeżeli chodzi o grupę Żywiec, plusem jest tutaj to, że ta dywidenda jest wypłacana od dawien, dawien dawna. Zauważmy, jako spółka pierwszą dywidendę już wypłacili nawet w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Patrząc na, patrząc na grupę Żywiec, tutaj cały czas ta dywidenda była przez no niemalże wszystkie lata. I jeżeli chodzi o tę stopę dywidendy, no to tutaj patrzymy, że to jest trzy, dwa, pięć procent mniej więcej, czyli no dosyć słabo, tak ktoś może powiedzieć. Ale tutaj jest taki no, dosyć specyficzny podział. A ten podział y, wygląda tak, że Żywiec płaci często też dywidendę zaliczkową. I zauważmy, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty rok, mamy trzy przecinek dwadzieścia siedem procent stopy dywidendy, ale mamy dwie dywidendy za ten rok. Razem tej dywidendy było trzydzieści dwa złote, szesnaście i szesnaście. No co prawda widzimy, że tę dywidendę dzień wypłaty był na sam koniec dwa tysiące dwudziestego roku i w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale to była jednak wypłata za rok dwa tysiące dwudziesty, czyli za dwa tysiące dwudziesty dostaliśmy po prostu trzydzieści dwa złote, jeżeli chodzi o tę, o tę dywidendę. Tak samo było na przykład za dwa tysiące siedemnasty rok, za dwa tysiące szesnasty, piętnasty, czternasty. No w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym była tutaj jedna tylko dywidenda. Ale tak naprawdę patrząc na spółkę, bardzo często wypłacają dwie dywidendy, więc ta stopa dywidendy jest tutaj wyższa niż tutaj ten ranking tak naprawdę pokazuje, jeżeli mówimy o stopie dywidendy za cały rok. Dlatego u mnie Żywiec ląduje tak wysoko, bo jest ciągłość wypłaty tej, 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 tej dywidendy od wielu, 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 wielu lat. To po pierwsze. No a po drugie, spółka wypłaca dosyć dobrą stopę dywidendy wciąż, więc to jest na pewno duży, duży plus, jeżeli chodzi o spółkę Żywiec. No skoro było przed chwilą miejsce trzecie, no to teraz pora na miejsce drugie, a jeżeli chodzi o miejsce drugie, no to na miejscu drugim ląduje u mnie spółka Lena Lighting. Spółka Lena Lighting jest to spółka, która zajmuje się oświetleniem. No i tutaj problemem może być to rosnące koszty, jeżeli chodzi o aluminium, te oprawy wszystkie są z aluminium, więc Lena może mieć z tym pewne, pewne problemy, ale tak naprawdę biorąc pod uwagę te wyniki finansowe, naprawdę dobrze sobie radzi. Tym właśnie zajmuje się, takim oświetleniem zajmuje się spółka Lena Lighting. I jeżeli chodzi o te wyniki finansowe, no po pierwsze zauważmy, też bardzo mała spółka, sto milionów kapitalizacji, na pewno jest to spółka bardzo, bardzo mała. No i przez ostatnie lata ten zysk netto można powiedzieć, że się bardzo mocno bujał. Od dziesięciu milionów nawet poprzez, poprzez siedem, sześć teraz no, wyszedł do góry troszeczkę, bo mamy w dwa tysiące dwudziestym roku dwanaście milionów, teraz okolice jedenastu milionów, ale to myślę, że nie będzie utrzymane. Trzeba powiedzieć sobie, że jeżeli chodzi o te przychody, oni mieli taki no, dołek od dwa tysiące dziewiątego roku i nie mogli wyjść z tych stu milionów. W końcu dwa tysiące piętnasty przyszło sto dwadzieścia trzy miliony i teraz cały czas bujają się w okolicach stu trzydziestu milionów złotych. Mówiłem, że tego mogą nie utrzymać zysku netto, bo ten dobry zysk netto, świetny zysk netto, to był wynik czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie zarobili sześć milionów złotych na czysto, ponad sześć milionów złotych w jednym kwartale. Czwarty kwartał znów powinien być mam nadzieję, dobry, jeżeli chodzi o spółkę, ale nie sądzę, żeby już był aż tak, aż tak dobry. Możliwe, że w momencie, kiedy słuchasz tego nagrania, te wyniki już, już tutaj mamy. W każdym razie, patrząc na te wyniki, cały czas pole do wypłaty dywidendy jest, a ta dywidenda jest na bardzo dobrym poziomie, no bo zauważmy, że dywidenda w przypadku spółki Lena Lighting od dwa tysiące jedenastego jest bez żadnej przerwy i ta stopa dywidendy no czasem nawet jest w okolicach siedmiu do ośmiu procent za dwa tysiące osiemnasty rok, osiem sześćdziesiąt, siedem sześćdziesiąt, pięć czterdzieści. Tutaj cały czas ostatnio jest te trzydzieści, są te trzydzieści groszy, więc prawdopodobnie w przyszłości też tak może być. Patrząc na to, ile oni wypłacają dywidendy, to jest okolice siedem i pół miliona złotych. Tyle kosztuje ich wypłata trzydziestu groszy. No więc patrząc na te wyniki finansowe, myślę, że spokojnie mogą cały czas utrzymać tę dywidendę. No i jeżeli ten wynik netto będzie się cały czas zwiększał, no to ta dywidenda może cały czas się również zwiększać, więc to jest też pewien, e, pewien plus, jeżeli chodzi o spółkę Lena. W każdym razie Lena Lighting u mnie ląduje na miejscu drugim. No i jeszcze mamy miejsce pierwsze, a na miejscu pierwszym spółka Kęty. Spółka Kęta, w zasadzie grupa Kęty, powinienem powiedzieć grupa Kęty, która działa w obszarze aluminium.
Nie pomyliłeś.
No nie szło.
To jest Amelion.
Co to jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Mówimy tutaj o trzech obszarach, trzech segmentach tak naprawdę, jeżeli chodzi o grupę, i dwa z nich są właśnie stricte w aluminium. Segment systemów aluminiowych, segment wyrobów wyciskanych, ale jest też segment opakowań giętkich, gdzie to jest segment no bardziej, bardziej plastiku, tak, takich zwykłych, zwykłych opakowań, więc to jest, można powiedzieć, pewien minus, no bo jednak ta polityka idzie za tym, żeby te opakowania no, nie były, nie były zbyt opłacalne, tak samo jak górnictwo powinno nie być opłacalne, tak Unia coraz mocniej do tego dąży, tak samo te opakowania, czy to właśnie plastikowe, czyli z różnych materiałów sztucznych, nie było zbyt nieopłacalne. Ważne jest to, że ten segment aluminiowy, czyli te dwa segmenty są głównymi segmentami, jeżeli chodzi o grupę. No i czemu mówię o grupie Kęty? No ze względu na to, że te wyniki finansowe naprawdę cały czas się poprawiają. Zauważmy, te przychody ze sprzedaży cały czas dynamicznie rosną. Jeszcze parę lat temu to było dwa miliardy złotych, teraz to już już trzy i pół, a nawet za ostatnie cztery kwartały ponad cztery miliardy. No i tutaj bardzo dynamicznie też rośnie zysk netto. W dwa tysiące piętnastym się można, w dwa tysiące szesnastym można powiedzieć się zatrzymali, było mniej więcej dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt milionów złotych. Później było cały czas te same, te same poziomy, dwa tysiące dwudziesty rok to jest w końcu czterysta trzydzieści milionów, teraz to jest nawet pięćset sześćdziesiąt milionów, ten cały czas zysk netto się bardzo mocno zwiększa. No i w akcjonariacie też warto na to zwrócić uwagę, jest bardzo duży udział O F E, około siedemdziesiąt procent to są otwarte fundusze emerytalne.
Wciąż nie wiemy, co z reformą O F E, bo taka jest przygotowywana, zobaczymy, jak to będzie, więc to może być taki minus, ale z drugiej strony pamiętajmy, O F E naciska na wypłatę dywidendy. Zawsze tak było, tak jest, no i prawdopodobnie tak będzie, więc ta dywidenda tutaj będzie wypłacana, bo O F E na to będzie nalegać, a O F E tak naprawdę jest właścicielem, te otwarte fundusze emerytalne są właścicielem grupy Kęty. No i naciskają, i naciskają to bardzo skutecznie, bo ta stopa dywidendy jest na poziomie siedmiu procent, okolice siedmiu procent, gdzie widzimy, że tutaj jeżeli chodzi o spółkę, to ta dywidenda cały czas rośnie. Zauważmy dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery pięćdziesiąt siedem, więc tutaj cały czas ta dywidenda w ostatnich latach jest rosnąca. No i ta dywidenda jest od dawien dawna, jeżeli chodzi o polską giełdę. Za dwa tysiące ósmy nie dostaliśmy dywidendy, ale tak za każdym razem, w każdym roku ta dywidenda tutaj była. No, spółka Kęty też, można powiedzieć, pozwalała ostatnio zarobić na wzroście swoich akcji, stąd pomimo wzrostu nominalnie dywidendy, ta stopa dywidendy cały czas utrzymuje się mniej więcej na poziomie siedmiu procent. No i patrząc na to, że spółka cały czas zarabia coraz więcej, myślę, że ta stopa dywidendy spokojnie będzie kontynuowana, spokojnie może być zachowana w najbliższych latach. To był właśnie mój subiektywny ranking odnośnie pięciu najlepszych spółek dywidendowych. Skoro to jest pięć najlepszych spółek dywidendowych, dlatego było ich właśnie dziesięć. No i myślę, że oczywiście kilku tutaj nie zawarłem. Miałem do końca tak naprawdę wątpliwości odnośnie kilku spółek. Napisz mi w komentarzu, jakie ty uważasz spółki dywidendowe za najlepsze, czy zgadzasz się z tym rankingiem, czy może jednak nie, może jednak gadam głupoty. W każdym razie starałem się wybrać spółki, które po pierwsze wypłacają dywidendę już od pewnego czasu, czyli nie brałem pod uwagę spółek, które przez rok albo dwa, albo nawet trzy lata wypłacają dywidendę, tylko musi to być minimum te pięć sześć lat. No a po drugie też takie, które w przyszłości mogą wypłacać co najmniej taką samą dywidendę, także te przyszłe wyniki też można powiedzieć brałem pod uwagę. Ja za dzisiaj bardzo Ci dziękuję. Napisz w komentarzu właśnie, jak Ty widzisz ten ranking, jaki jest Twój osobisty ranking. Widzimy się w tym, w tej serii za tydzień, no a zapraszam Cię też na moje inne firmy. Cześć!